Dzień dobry wszystkim. Witam na moim kanale. A, chciałem wam pokazać dzisiaj, co ja mam za udrękę z tymi pyłkami z brzózek sąsiada tutaj. Właśnie tymi o są. Robią problemy, szkody. Włączyłem skimmera. Słuchajcie, tam chodzi sobie pompka. Dzisiaj mi przyszła ta, którą reklamowałem, dwustuwatowa, niby dwadzieścia tysięcy litrów. Uruchomiłem. Dzisiaj wyczyściłem filtr. Na ogół tego nie robię. Są tam takie gąbki, które tylko wysysam i spuszczam wodę, nalewa się nowa. Także tak. Walczę teraz o, z tymi brzózkami. Słuchajcie, o, skimmera włączyłem, ta woda, te fale sobie zepchną sporą ilość tego pyłku, trochę wyciągam. Włączyłem tutaj taką małą też fontannę. A tam włączyłem tą pompkę, którą musiałem zainstalować do filtra przed poprzednią, która się popsuła. Takie sobie zrobiłem na chwilę fontannę. Także tak, słuchajcie. Dzisiaj byłem zmuszony wejść do tego oczka. No i byłem, słuchajcie. Tu gdzie ten skimmer pływa, no mam tak po szyję. Było głębiej, ale mnóstwo tych kamieni tutaj, które były na brzegach. Ryby tak przewertowały. To jest tak poobsuwane, słuchajcie, że te kamienie naprawdę tam w tą mietkę w sporej ilości wpadły. Nie ma tragedii. I tak jest dosyć, dosyć głęboko. Ja mam tam, słuchajcie, osiem, metr osiemdziesiąt cztery. Także jak jest te metr siedemdziesiąt, sześćdziesiąt pięć i tak jest dobrze. Może kiedyś coś zmienimy. O, tutaj ta pompka sobie chodzi. Tak ją postawiłem. Zrobię sobie albo drugi filtr z beczki do niej, który nie będzie chodził powiedzmy dwadzieścia cztery godziny na dobę. Albo zrobię jakąś fontannę sobie z niej. Na razie mi sobie chlapie. sto dwadzieścia pięć watów, słuchajcie, czternaście tysięcy litrów na godzinę niby. Może i tak jest. Jakoś nie chce mi się wierzyć.
Tak to wygląda, słuchajcie. Serdecznie Was wszystkich pozdrawiam. Dzisiaj zaskrońca nie widziałem. Wczoraj próbował. Dzisiaj może już coś złapał i go nie ma. Upolował pewnie jakąś żabkę i się zawinął. Także tak, słuchajcie, pozdrawiam. Zapraszam do obserwowania mojego kanału. Komu się podoba, proszę o łapkę, suba. Do miłego zobaczenia.